A witajcie dzisiaj z taką refleksją. Rozmawiałem podczas sesji z podopiecznym i rozmawialiśmy o stratach, które powstaną w wyniku zaprzestania picia, nie? Pamiętam, co ja wtedy myślałem, kiedy ja rzucałem picie blisko osiem lat temu. O matko, ja byłem przerażony. Ja byłem przerażony, tak jak dziś przerażony był mój podopieczny, jak przerażeni są ludzie, którzy są jeszcze w czynnym nałogu i już widzą tą destrukcję i, i myślą o trzeźwym życiu, ale to jest takie ach, ogromny strach, no bo przecież jak tu kosić trawę na trzeźwo, jak tu naprawiać rower na trzeźwo, jak tu na grillu być u znajomych na trzeźwo, jak to jest spotkać się towarzysko na trzeźwo, czy w ogóle, nie wiem, czy mówiłem, na ryby pojechać na trzeźwo. To niemożliwe jest po prostu, nie? Tak, tak się wydawało. Dzisiaj, kiedy zastanawiam się, co straciłem rzucając picie, wiecie, nie mogę sobie przypomnieć yy, niczego, co byłoby warte yy, wspomnienia. Znajomi, prawdziwi przyjaciele zostali. Co straciłem, rzucając picie? Nie ma, ni, nie było niczego takiego, czego bym żałował. Nie ma w tym niczego nie było, za czym bym tęsknił na dziś. E, oczywiście wiązało się to ze sporymi zmianami w moim życiu, ale to jest samo jedno wielkie dobro. Dzisiaj zdrowie, godność, szacunek do samego siebie, wiecie, poczucie uczciwości w pracy, no a przede wszystkim w domu, nie? Uczciwość wobec najbliższych osób, dobre relacje z żoną, Ewcią moją, z synem, który znowu do mnie mówi tato, a nawet tatulku, tak jak moje dwie córeczki, Emilka starsza, Martusia młodsza. Dzieciaki już wszystko, Piotrek, Emilka po trzydziestce, Martusia krótko przed, dwadzieścia siedem. Znowu jestem ich tatulkiem, znowu patrzą na mnie z zaufaniem. Chcę się wstawać do pracy, chcę się cieszyć życiem, po prostu chcę się, po prostu chcę się żyć, nie?
Wiecie, naprawdę lepiej potrawy smakują, jest znowu wrażliwość. Nie jest tak jak za czasów picia, tylko chujowo i zajebiście. No zajebiście jak się napiłem, a chujowo jak się nie napiłem, chociaż potem, chociaż się napiłem, to też było chujowo. Pamiętam później końcówki tego picia, przecież to było jedno wielkie cierpienie. To była jedna wielka męczarnia, jeden dramat. Dzisiaj znowu mam takie ludzkie odruchy, takie po prostu poczucie przyzwoitości, czułości, ciepła, wrażliwości, troski. Martwię się tym, żeby, żeby być na czas, żeby, żeby nikt na mnie nie czekał, żeby zadbać o to, żeby żony samochód był bezpieczny. No wybiegam do przodu różnymi myślami, nie? Martusia, jakieś spotkanie ze specjalistą w Londynie, to wezmę dzień urlopu, pojedziemy do Londynu, załatwimy wszystkie sprawy, wszystko co potrzeba, nie? Wiecie co? Myślę, że teraz jednym z najważniejszych rzeczy, które zyskałem, to to, że w pełni zasługuję na słowo mąż, na słowo ojciec, nie? Teraz naprawdę jestem mężem i tatą w pełnym tego słowa znaczeniu. A z pewnością przez wiele, wiele lat tak nie było. Czy jest coś, za czym tęsknię? Z czasów picia nie ma niczego takiego. Nie picie to naprawdę same korzyści. Zachęcam was, e, wszystkich tych, którzy zastanawiają się nad trzeźwieniem, nad wątpliwościami takimi związanymi ze zmianami życiowymi. Nie martwcie się tymi zmianami, to życie samo zweryfikuje niezauważalnie dla was, nie? Bilans zysków jest ogromny. Również materialnych, nie? Ale duchowo, mentalnie, uczuciowo, rodzinnie jest naprawdę cudnie. Nie? Żyje się naprawdę pięknie, spokojnie, no i godnie, i ślicznie, i wszystkiego dobrego, i, i mam taki dobry, spokojny, błogosławiony nastrój i czego i wam życzę, tego spokoju i pogody ducha i radości, radości z życia. E, co może dać nam radość, nam alkoholikom? Trzeźwość. Czego wam życzę z całego serca. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa, pa.